Błędy po czterdziestce, Natalia, to jest tylko wybuch. Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Ryczące czterdziestki. Z nami jest Natalka, a ja jestem Pięć najczęstszych błędów kobiet po czterdziestce.
Dzień dobry. Michał.
A!
Się zaraz zacznie.
I to nie, że gradobicie i koklusz to my, dzisiaj to one. Natalia dziś usłyszy, co wszyscy wiedzą, ale nikt nie mówi głośno. Dzisiaj ja ciebie rozbiorę z tych twoich błędów. Wciąż wciskasz się za małe ubrania, bo to wygodne?
A, patrz, ja jestem przygotowana. Wiedziałam, że on zada mi to pytanie.
Nabierasz się obietnice facetów po terapii?
Nie, ale słyszałam takie historie.
A dlaczego kobiety nabierają się na historię facetów po terapiach?
No bo wychodzi, że są mądrzejsi. A potem, no, wydaje im się, że teraz będzie lepiej.
Nie rozumiem. Dlaczego kobiety po czterdziestce uzależniają się finansowo od facetów?
Bo tak wygodnie?
Wiesz, że one dużo tracą przez to. A często jest też tak, że one chciałyby się od tego uniezależnić, ale jednak wybierają wygodę. Dlaczego?
Bo, bo tak jest wygodnie.
Ale ty jesteś niezależna. Dlaczego?
Bo kurczę, podobno tylu sponsorów jest na tej ziemi, ale jakoś żaden się nie garnie.
Mam nadzieję, że jeden z tych sponsorów postawi Natalii kawę w opisie tego filmu. Dlaczego kobiety po czterdziestce często czekają na idealny moment, który tak naprawdę nigdy nie nadejdzie, ale one cały czas na niego czekają?
Za cholerę tego nie wiem.
Kiedy będzie twój idealny moment?
Już jest.
Ze mną?
No powiedzmy. Nie, nie, niech ma.
Eee, cięcie! Dlaczego niespełnione kobiety po czterdziestce często zbyt nachalnie realizują swoje marzenia na dzieciach?
Ojej, ja...
No dobrze, że ty swoich marzeń na dzieciach nie realizujesz, bo wtedy byłyby bardzo zdeprawowane.
Ale czekaj, on już raz słyszałam, że ja chcę, żeby mój syn umiał fotografię.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Natalia już wie, że błędy to tylko wymówki i nie ma na nie czasu. Szanowni Państwo, zachęcamy Was do komentowania, do subskrybowania, do postawienia Natalii wirtualnej kawki, do złapania ją za wirtualny cycek, no i odpowiedzenia. <laughs> Do widzenia, prawda?
Tak.
Do widzenia.